Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku na, e, opowiemy sobie o tarnikowaniu zębów, czyli o takiej czynności, która powinna być u każdego konia powtarzana regularnie. Dzisiaj miałam ogromne szczęście, bo mam w ośrodku kamerę, mam Grzesia i przy tym wszystkim mam pana doktora i akurat konia, któremu należy wytarnikować zęby, więc zapraszam do oglądania. Dobry stan zębów u naszego konia ma ogromne znaczenie, ponieważ jeżeli koń ma ostre krawędzie, wtedy pokarm jest gorzej, potrawia, po, gorzej przyjmowany, może dojść do, nawet do tego, że koń nie będzie chciał jeść. Jeżeli te krawędzie są ostre, koń też gorzej gryzie pokarm, gorzej go przyswaja i często mamy problemy takie, które widzimy jakby na pierwszy rzut oka tym, że koń zaczyna chudnąć. Często ten koń je, normalnie je, ale zaczyna chudnąć, pojawiają się żebra i zastanawiamy się, co jest nie tak. Na przykład spróbujemy wtedy zwiększyć dawki żywieniowe, ale to nie działa. Dlatego w pierwszej kolejności, jeżeli mamy taką sytuację, trzeba sprawdzić stan zębów. Taki stan zębów może sprawdzić weterynarz. Jak często powinno się zęby tarnikować? Zęby tarnikować się powinno przynajmniej raz w roku. Przynajmniej raz w roku należy sprawdzić stan tych zębów, czyli czy te krawędzie nie są ostre. Najczęściej jest tak, że przy koniach utrzymywanych y, sztucznie, czyli w systemie boksowym, gdzie te konie jakąś część czasu spędzają na pastwisku, ale tak naprawdę przyswajają, jedzą trawę, jedzą siano, jedzą słomę, dostają owies, na przykład gnieciony, to stan tych zębów jest taki, że trzeba je tarnikować raz w roku. U młodych koni, tak jak na przykład u mojego Fado, to y, sprawdzamy te zęby raz na pół roku, ponieważ jemu coś to, jemu dopiero rosną, tak? Czyli on jest dopiero w tej fazie wzrostu tych zębów, jemu rosną coś nierówno. <laughs> Nie chcę tego Wam tłumaczyć, bo się na tym zbytnio nie znam, ale rosną mu nierówno, dlatego sprawdzamy mu te zęby raz na pół roku i raz na pół roku je tarnikujemy, tak żeby one były cały czas w dobrym stanie. Ktoś zada pytanie od razu z Was, jak to się działo, że kiedyś te konie były na wolności, normalnie na wolności żyły, przebywały i nie trzeba było tych zębów robić. Tak, na to, że te zęby obecnie musimy robić u naszych koni, właśnie wpływa ten stan utrzymania ich, czyli trzymamy je w boksach, one jakąś część dnia spędzają na pastwisku, ale ta część dnia jest dużo, dużo mniejsza niż była wcześniej. Ogólnie u koni jest tak, że żuchwa jest węższa od szczęki i z tego wynika, że jak konie jedzą, to przesuwają te krawędzie. Przez to, że my dajemy naszym koniom mm, bardzo rozdrobniony pokarm, to ruch tych, ruch, ruchów żuchwy jest dużo, dużo mniej niż u koni, które są trzymane na wolnym wybiegu.
Dlatego też jak one pracują, poza tym, tak jak mówię, przyjmują tylko takie miękkie pokarmy, to te, ta, te zęby się ścierają, tworząc na zewnątrz ostre krawędzie. Gdy mówimy o tarnikowaniu zębów, zaczniemy od tego od początku, to nie mówimy o tarnikowaniu tych przednich zębów, bo to, co często widzicie u konia, tym, co ten koń was może użreć, to są te przednie zęby, tak? Ale doktor tarnikuje te zęby trzonowe, czyli te zęby, które są tam z tyłu. I one jak pracują, to się tak ścierają, że na ich krawędziach pozostają takie ostre końcówki. I te ostre końcówki ranią im policzki od wewnątrz. No i to boli oczywiście, no bo tak jakby wam do, cały czas ząb ranił policzek od wewnątrz, tam się tworzy ranka, tam się potem tworzą wzrosty i tam całe, cały ten, cała ta część jest jakby bolesna. I w przypadku jak koń je, to jego to boli i je na przykład dużo słabiej ten pokarm gryzie i rozdrabnia i on go dużo słabiej przyswaja. I potem często w kupie u takiego konia widzimy takie nieprzetrawione ziarna, dlatego właśnie, że ten koń nie gryzie, bo go boli jak gryzie, więc unika tego gryzienia, tylko bardziej przełyka. Jak już te zęby są w bardzo, bardzo złym stanie, to on przestaje w ogóle jeść. Poza tym y, takie, y, takie bardzo ostre krawędzie i poranione policzki czujemy też jeżdżąc na koniu. No bo jeżeli koń, który był fajny i fajnie chodził i, i całkiem był przyjemny w ręce i sympatycznie się na nim jeździło, nagle zaczyna na tej ręce wisieć, zaczyna być sztywny, zaczyna się spinać, nie chce pracować, nie chce przeżuwać, to bardzo często właśnie wynika to z tego, że te krawędzie są ostre i ta, i ta praca dla niego na wędzidle staje się uciążliwa i bolesna. Dlatego właśnie takie objawy jak usztywnienie u konia, który wchodził fajnie, był rozluźniony, bądź e, chudnięcie, bądź, e, bądź na przykład w ogóle niejedzenie, to w pierwszej kolejności powinniśmy sprawdzać stan zębów. Doktor otwiera, otwiera pysk, chwyta za język, przesuwa go na bok i ręką sprawdza krawędzie tych tylnych zębów. Jeżeli są ostre, wtedy trzeba tarnikować. No i przejdźmy do tego, jak się to robi i jak to się dzieje, że ten koń spokojnie przy tym stoi, jeżeli ten zabieg wydaje nam się bardzo, że tak powiem, nieprzyjemny. Bo czy wy lubicie chodzić do dentysty? Bo ja absolutnie nie lubię chodzić do dentysty i to nawet nie ma większego znaczenia, czy mnie to boli, czy mnie to nie boli, bo zazwyczaj mnie to nie boli, prawda? No bo, no bo rzadko jest tak, że boli, czy jak dostanie znieczulenie na przykład i nic nie czuje, a i tak to jest bardzo, bardzo nieprzyjemne, choćby to dźwięk i to uczucie, tak, tego wibrowania w buzi. Więc no, nie lubimy chodzić do dentysty i tak samo koń przecież by nie stał tak spokojnie, jak się by mu się to szurowało, chociaż to go nie boli, bo tego trzeba powiedzieć, że oczywiście te zabiegi wszystkie nie bolą, no, nie, nie boli konia to, to, to szlifowanie zębów, no ale oczywiście jest to nieprzyjemne i nienaturalne, prawda, no bo, bo, no bo nienaturalne.
E, więc jak to się dzieje? W pierwszej kolejności tego konika trzeba trochę ogłupić, on dostaje zastrzyk głupiego Jasia, który powoduje to, że on spokojnie stoi, to przyjmuje, nie jest to dla niego takie bardzo stresujące, cały ten zabieg nie jest dla niego taki, taki bardzo stresujący. Jak lekarstwo zaczyna działać, wtedy wkładamy mu do pyska taki rozwierak, który powoduje to, że ten pysk jest otwarty, jest to bezpieczeństwo i dla samego konia, jak i dla lekarza weterynarza, który taki zabieg wykonuje. No i w następnej kolejności doktor lusterkiem ogląda te zęby, dotyka ręką, sprawdza, jak wyglądają te krawędzie, gdzie trzeba szlifować, no i wkłada maszynkę. Kiedyś były to, bardzo często były to takie po prostu, jak się to dłuto, to nie jest dłuto, to jest pilnik, o. <laughs> Jestem kobietą, więc nie znam się na takich narzędziach. E, więc były to pilniki ręczne i się piłowało ręcznie, a teraz raczej już prawie każdy weterynarz posiada taki pilnik elektryczny i on tego koniowi dużo szybciej spiłowuje te zęby tak, żeby, żeby koń miał ten komfort. Więc tak to teraz szybko w pigułkę. Każdemu koniowi powinniśmy raz w roku sprawdzać stan uzębienia, żeby utrzymać go w prawidłowej formie. Bo tak naprawdę jaki ten koń ma zęby, to świadczy o całym organizmie tego konia, o tym, jak ten koń pracuje na jeździe, o tym, jak ten koń wygląda, o wszystkim. Czyli jeżeli koń ma zdrowe zęby, to zdrowo wygląda, dobrze się czuje i, i, no i po prostu jego dobrostan jest zapewniony. Więc każdemu koniowi powinniśmy raz w roku takie zęby sprawdzać. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że był pomocny, że e, jeżeli tego nie robicie, jeżeli tego nie sprawdzacie, zwrócicie na to uwagę i taka wizyta weterynarza, który robi tarnikowanie zębów, będzie u Was w stajni tak popularna jak wizyta kowala. Zapraszam do oglądania pozostałych odcinków, do klikania subskrybuj, do klikania łapki w górę, jeżeli Wam się to podobało.